Kiedy pytaliśmy Was o zestaw, który najbardziej chcecie zobaczyć z marki Reobrix, to bardzo często wymienialiście jedną pozycję – Kościół. A że my spełniamy Wasze prośby, to oto na kanał wlatuje ten wielki kloc. Sprawdźmy, czy warto się nim zainteresować. Na wstępie chciałbym przedstawić specjalną listę cech charakterystycznych dla marki Reobrix, które ja i Brewa wymieniliśmy w swoich dwóch poprzednich, dłuższych recenzjach, a które tutaj powtarzają się praktycznie jeden do jeden. Ten zestaw wyszedł w podobnym czasie co dwie poprzednie pozycje, więc oszczędzę czasu sobie i Wam poprzez niepowtarzanie się w tej recenzji. Zamiast tego przejdę do rzeczy, które Reobrix robi po prostu inaczej. I pierwszą taką rzeczą jest oczywiście niecodzienna tematyka, która dla wielu jest najważniejszym motywatorem. W czołowej duńskiej marce nie znajdziecie tematyki kościoła, a tutaj nikt nie udaje, że nie chodzi o kościół katolicki. Wszędzie macie witraże, ale znalazły się też krzyże i to nawet w kilku sztukach, aby nikt nie mówił, że próbują je ukryć.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Do tego zestaw jest monumentalny. Dla części będzie to plus, dla innych ogromny minus i wszystko zależy od tego, czego od niego oczekujecie. Czy porządnego budynku na półkę, czy integralnej części średniowiecznej makiety. Ja akurat uważam to za plus, bo skala robi wrażenie, ale rozumiem, gdy ktoś będzie miał inne zdanie, bo nie będzie mu to pasować do makiety. Jednocześnie ma ten zestaw kilka nowych minusów. Największym z nich jest brak wyposażenia wnętrza. To element, który zrobił na mnie dość duże wrażenie przy poprzednim zestawie, a tutaj mnie zawiódł. Nie rozumiem, z czego to wynika, przecież wystarczyło zrobić kilka ławek albo chociaż ciekawie zaaranżować ołtarz. Wiem, że i tak nie ma tutaj minifigurek, ale w poprzednim secie nie stanowiło to problemu, aby zrobić bar z siedzeniami. Myślę, że jeszcze większym problemem były dla mnie naklejki. Część z nich mogła być ze spokojem wykorzystana w trakcie składania zestawu, gdzie miałbym większą kontrolę nad tym, jak idą te naklejki. Zresztą ta technika nawet pojawia się w jednym momencie, więc nie rozumiem, dlaczego nie wykorzystano tego częściej. Jednak w końcu, gdy już miałem złożony zestaw, naklejenie tych zaokrąglonych witraży było wprost mordęgą. I choć trochę się nad tym setem znęcam, to nie mogę powiedzieć, że jest tragiczny. Z grubsza wygląda to bardzo dobrze, a gdy dorzucimy do tego optymalną cenę i niespotykaną tematykę, to na pewno znajdzie on swoich miłośników. Jednocześnie nie będę was oszukiwał, naklejki dały mi w kość, kolory również, a największa wada, czyli dziwne techniki budowy w połączeniu z topornymi elementami, potrafiły mnie solidnie wnerwić. Pamiętajmy jednak, że te zestawy wciąż należą do puli nieco starszych setów Reobrix. Prawdziwy test przyjdzie, gdy dostaniemy nowe sety z nowymi mechanikami, bo może tam uświadczymy nowej jakości. Tutaj pewne rzeczy trzeba zdzierżyć i dopiero efekt końcowy Wam to wynagrodzi. A tymczasem dzięki za oglądanie. Dziękujemy marce Reobrix za udostępnienie egzemplarza do recenzji, choć marka nie miała wpływu na jej treść. Dziękujemy również patronom, którzy wspierają nas na Patronite i zachęcamy do dołączenia do tego zacnego grona. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.